No hello, witam Was serdecznie na kanale o Tylusie Akwarystyka. Dzisiaj mam taką wenę, żeby nagrać Wam filmik, bo tutaj w akwarium się źle, źle dzieje, po prostu się dzieje źle. I chciałabym tutaj Wam pogadać troszkę, poopowiadać, co się dzieje. No bo jak było dobrze, no to było dobrze, a teraz po prostu zaczęło się dziać cuda. Yy, cały czas po prostu jest to samo, karmię rybki, wlewam karbo, już przestałam w ogóle nawozić to akwarium, bo po prostu no, glony szaleją, więc nie wiem, co mam robić tak naprawdę, żeby te glony przestały tutaj szaleć. Jeśli chodzi o roślinki, to yy, ta kryptokoryna naprawdę sobie super radzi, no pięknie rośnie, jak widzicie, duże listki, tak samo ta tutaj zarobiście sobie radzi roślinka. No minusem są te glony niestety. O takie właśnie glony mi chodzi, słuchajcie, tak jakby taki kurz się osadzał na roślinkach. Dzisiaj to już ściągałam i taki kurz się zbiera cały czas. Krasnorosty to pewnie są jakieś odmiany inne, dlatego tak to brzydko wygląda. A drugim minusem to są moje te blyksy, no zobaczcie. Są całe po prostu poobjadane jakby. Ktoś się tu objada. Nie wiem kto. Czy to glony jej po prostu zjadają. No nie wyglądają zbyt pięknie. A ostatnio pamiętacie, ostatnio jak wam dawałam filmik na YouTube'a, znaczy wam jak wstawiałam filmik, to wyglądało normalnie, a teraz po prostu są takie o. Po, nie wiem, czy to wina jest ślimaka, czy czyja, czy to tak brzydko wygląda. No zobaczcie. No to wygląda po prostu tragicznie. Jeśli chodzi o właśnie tą kryptokorynę tutaj z tyłu, no to ona sobie już ładnie urosła, jest bardzo duża, więc super, naprawdę super. Jeśli chodzi o roślinki, to nie mogę narzekać zbytnio, no bo one naprawdę szybko rosną i ładnie. Tak samo tutaj mam teraz w planie tutaj powyrywać tego całego lotosa i zostawić na młode, na młode, żeby sobie tutaj powyrastały. Jak widzicie, tu są młode już listki, także te pójdą out. Jutro będę robić sobie przecinkę, więc tutaj będzie porządek. Tak, proszę Państwa. No. Jak mam tło, to tak jakby ciemno wygląda, to prześwietla sobie po prostu, po prostu okno. Ale tak wygląda jakieś tło, to tak troszkę ciemniej w tym akwarium jest. Ale jakby jest taki fajny klimat, że to wygląda tak naprawdę super. No. Co by Wam tu jeszcze powiedzieć? Mm. Krypty się również rozmnażają nieźle. Możecie sobie zobaczyć, no troszkę ich przybyło i tak dalej. Cały czas mi tutaj te powyłaża, wyłażają te um, blyksy, no ale co z tym zrobić? Trzeba znowu wsadzić. No rybki tak samo sobie y, żyją, funkcjonują jak funkcjonowały. Niestety gupiczka tutaj już mi dogorywa prawie i tak już jest tak kilka dni, nawet tydzień w takim stanie, prawie takim już agonnym. Prawie, nie wiem co też z nią zrobić. Też nie będę jej zabijać.
Jeśli chodzi o neonki, to naprawdę wszystko jest ok. No, roślinki rosną naprawdę dobrze, nie mogę narzekać, rosną po prostu w tempie szybkim i tak jakbym chciała. No ale te glony niestety sobie tutaj szaleją i cóż, cóż zrobić, słuchajcie. No nie wiem, co zrobić. Tak samo tutaj te roślinki sobie też jakoś tam pomalutko rosną. No jest dobrze. Tak się akwarium prezentuje, jak już pokazywałam. No niestety się okno prześwietla, ale wieczorem już gasi, gasi się światło, więc wieczorem nie jestem po prostu w stanie tutaj mm, nagrać nic, dlatego że już jest wyłączone światło, automatycznie się wyłącza. Dlatego nagrywam w ciągu dnia. Niektóre roślinki sobie radzą pięknie, rosną sobie super po prostu, a niektóre sobie po prostu nie radzą. Przez glony. Tak samo tutaj już są takie ładne zielone, a tutaj gdzie nie gdzieś takie są już bardziej brunatne przez glony niestety. Tak to, słuchajcie, wygląda. No nie wiem, no jak glony, no płakać nie będę ze względu na glony, dlatego że do glonów jestem już dość przyzwyczajona, bo praktycznie cały czas one tutaj sobie buszują. Raz jest ich mniej, raz jest ich więcej, więc cóż. Stwierdziłam, że to trochę zapiszę, zapuszczę sobie tutaj pistię, którą mam. Oj. O. Troszkę sobie ją zapuszczę. Może wtedy właśnie ona jakby zjada, zje ten, ten nadmiar y, substancji odżywczych. I może po prostu sobie poradzi. No ale zobaczymy. No dobrze, moi drodzy. Trochę Wam popowiadałam, co tutaj się dzieje. Jak widzicie, akwarium wygląda z daleka, wygląda naprawdę ładnie, mi się podoba. Z tym tłem czarnym wygląda jeszcze lepiej, mimo że to tło jest takie, wiecie, zrobione przez amatorkę i amatora. Ale jest lepiej niż takie, wiecie, przezroczyste. Daje taki ładniejszy efekt. No dobra, moi drodzy, to życzę Wam miłego dnia, wieczorka, tygodnia i tak dalej. Ym, I tyle. No. Pozdrawiam serdecznie Was. Pamiętajcie, żeby dać łapkę do góry, komentarz, żeby mój kanał sobie zasubskrybować, bo czemuż by nie. I do usłyszenia następnego filmiku. Pa, pa.